Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale. Znajdujemy się w opuszczonej starej szkole. Tutaj mamy takie ławki, biurka, szafki. Zaraz tam sobie wejdziemy po kolei, to Wam pokażę. Ale najpierw tutaj. Zaczniemy od początku. Tu mamy jeszcze, no już podłączone nowe liczniki są. Także spoko. Zajrzymy tutaj. To jest jedna z klas lekcyjnych. I zobaczcie, stoły do ping-ponga tu są. No i sporo wyposażenia, takie trochę połamane, wszystko poniszczone, ale jednak coś tam jest ciekawego. Tam są takie stare ławki. Przejdę tam z drugiej strony, bo tutaj ta podłoga jest trochę taka średnia dość. Dobra, więc przeszliśmy dalej. Tutaj mamy taką starą, oczywiście szafkę na pomoce naukowe. No, wewnątrz to już tam nic nie uświadczymy, możemy zajrzeć. Jeszcze zobaczcie piec kaflowy. Dość ciekawy, bo znajduje się wewnątrz. No, w szafkach to już nic nie ma i one się odsuwać nie chcą za bardzo. Tu są po piwach oczywiście ludzie, niestety. Szkoda, że to jest tak niszczone. Krzesło. I tutaj mamy kolejną szafę. Zobaczcie, pokażę Wam ciekawostkę. Zobaczcie na te sufity. No to jest coś wow, po prostu one są drewniane. W bardzo dobrym stanie. Tutaj mamy jeszcze taką glinianą donicę. Też mamy taką szafkę. To się na pewno też wsuwało. No i z 2005 roku Autoświat, gazeta. Jakieś tam literki, wycinanki jeszcze pozostawały. Takie dość fajne guziki. Różnorakie. Ups, spadł mi. I tutaj mamy cyferki, literki jakieś takie. No, powiem wam, zawsze coś tam zostanie. Od wewnątrz już tam nie ma nic. Także przejdziemy sobie dalej do kolejnego pomieszczenia.
Tutaj mamy mapę administracyjną Polski. Znaczy to, co nią kiedyś było. Mapa jest dość zniszczona, ale jeszcze była na płótnie. Tutaj mamy widoczne Warszawę, Łódź, Kielce, Busko-Zdrój, Rzeszów, Kraków i wszelkie okolice. Związek Socjalistycznych Republik. To na pewno dość stara ta mapa. Szkoda. Niemiecka Republika Demokratyczna. Także powiem Wam, że fajnie, że taka mapa się udała. Udało się taką mapę tutaj znaleźć w tej starej szkole, ale powiem Wam, że no strasznie. Stan jest strasznie okropny. Okręg katowicki, Bytom. 1962 rok mamy. Warszawa wydano. Także super coś takiego znaleźć. Tutaj mamy tablicę dość dużą. Pamiętam za czasów szkolnych, że tutaj się układało gąbki, kredy. Także też ciekawie. No, jeszcze nie jest w takim aż tragicznym bardzo stanie. To już są szyby powybijane. Okien praktycznie nie ma w niektórych miejscach. I strasznie chłód wewnątrz panuje. Ale nie jest źle. A tutaj mamy te ławki takie stare. Może to nie są jeszcze tego jeszcze wcześniejszego typu, gdzie były takie pochylone, gdzie były kałamarze, trochę oparcia drewniane, nie było krzesełek, tak jak teraz takiej wygody. Tu mamy takie fajne donice gliniane. To wygląda jak makutra taka do wyrabiania ciasta. Może to i to było. A tutaj mamy jeszcze również dwie takie donice z gliny. Najczęściej były takie popularne. Już fragmenty drzew, oczywiście fragmenty drzew, już drzewa po prostu wchodzą do wnętrza. Tutaj właśnie szkoły przez tą zbitą szybę. I tutaj mamy niestety widać, tam jeszcze nawet orzech. Ale wróćmy do tematu szkoły. No jeszcze rurki są. No wiadomo, ta szkoła to będzie jeszcze przerabiana, wiecie, zupełnie inaczej, bo tutaj plany są jakieś na nią. I tu mamy gazetę z 2000 chyba 9 roku. Echo Powiśla. Ciekawa gazeta. Nie taka bardzo stara, aczkolwiek wyposażenie wnętrza szkoły jest takie dość mocno perolskie. Tutaj mamy garnek. Ktoś sobie tu gotował najwidoczniej.
Zbyt wiele tutaj nie ma. Ciekawe stare po proszku Rex opakowanie. Dość interesujące. Ale jak to widzicie, piece wszystko porozbijane. Ogólnie się dowiedziałam, że tutaj będzie przeprowadzony remont. No właśnie, świetlica bodajże. I tutaj mamy jak zwykle obdrapaną farbę na ścianach, co dodaje również ciekawego klimatu. I oczywiście wspomnienia wracają takich dawnych lat szkolnych. A tutaj znowu mamy, była mapa z kawałkiem jakimś tutaj. Również mapy niestety nie ocalała, a szkoda. Bardzo szkoda, że to wszystko nie przetrwało. I podłoga oczywiście. Beton, no i oczywiście na to linoleum. Krzesła. Dość klasyczne, stare. Przejdziemy sobie dalej do kolejnych pomieszczeń, bo my tak tutaj krążymy w to i z powrotem. I w zasadzie jeszcze w innych nie byłam. Tutaj mamy fragment z książki pana Tadeusza. Mężczyznom dano wódkę, w ten czas wszyscy siedli i chłodzieniec litewski milcząc żwawo jedli. Tutaj mamy echo sportowe z 30 kwietnia do 1 maja 2007. Przegrana dogrywka. Zobaczymy, o czym kiedyś pisano. Pozostał jeden krok. Szczypiornistki Kielce. Wyjazd po puchar. Zależy, co kogo interesuje. To my hokej. Punto będzie wygrywać. Takie w sumie ciekawostki z wcześniejszych lat. Niepewne naprzód. Czarni Połaniec wygrali w Skarżysku. Bez pomysłu w walce z zawodnikami. A tutaj? Tutaj mamy kolejne pomieszczenie, aczkolwiek niestety puste. I nadal te ciekawe drewniane sufity. Powiem wam, że one zostały chyba całkiem nie tak bardzo dawno położone. Tutaj mam firany. No szkoda, mówię, że nic się tak nie ocalało.
Żeby co prawda coś wisiało. No i praktycznie żaden piec kaflowy też już się niestety nie uchował. Ale te stare drewniane drzwi. Na pewno co niektórzy z Was pamiętają takie czasy szkolne. Zobaczcie, tutaj na pewno musiał być pokój nauczycielski, bo to jest okratowane w oknach. Także dość specyficznie ciekawie. W zasadzie nic nie zostało. Żadnych lamp, żyrandoli. Zauważcie fragmenty z nich. Jedynie tyle. Nic więcej nie ocalało. I tutaj mamy kolejną gazetę. Bandzior na wolności. Ofiara w więzieniu. Ciekawe. To jest fakty. Fakt 2005 rok. Także tyle. W zasadzie będziemy się żegnać i lecimy coś poszukać dalej, bo tutaj zbyt wiele już nie uświadczymy. Tutaj jeszcze taka ciekawostka, mamy ptasie gniazdo, oczywiście już pewnie puste, ale mimo to jednak. I te fajne łukowate wejście w kolorze różowym.